Lokal po dawnym sklepie obuwniczym na najbliższy miesiąc przeistoczył się w galerię fotografii, a później będzie miejscem spotkań i rozmów o naszym mieście i jego mieszkańcach. Przy ulicy Grunwaldzkiej osiem otwarto wystawę Mysłowiczanki, a już niebawem powstanie tu Urban Lab. Mysłowickie Towarzystwo Historyczne imienia Jakoba Lustiga zebrało kilka setek fotografii mieszkanek naszego miasta urodzonych między tysiąc osiemset sześćdziesiątym a tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym rokiem. To kobiety, które sporą część życia spędziły w naszym mieście albo były lub nadal są rodowitymi mysłowiczankami. Dzięki zdjęciom, między innymi z rodzinnych albumów, możemy przyjrzeć się sztuce fotografii czy modzie minionych stuleci, ale przede wszystkim kobietom tworzącym nasze miasto. Każde zdjęcie to także osobna, często przejmująca historia.
Historii jest tyle, ile zdjęć, czyli gdzieś około dwustu sztuk. Każde zdjęcie można opowiedzieć y, historycznie całkowicie inaczej. Mamy tutaj harcerkę z Wesołej, która zginęła w Oświęcimiu. Mamy tutaj Sonię Horn, która zginęła w Berlinie. Mamy tutaj zespół harcerek, to jest niedawno odkryte zdjęcie z historii Hufca Mysłowice.
Pani Renata pochodzi z Brzezinki, skąd podczas zaborów wielu mysłowiczan, w tym jej rodzina, musiało uciekać za Przemszę w stronę Jaworzna i Olkusza. Część z nich nigdy nie wróciła już na swoją ziemię. Na wystawie oglądać można portrety między innymi siostry teściowej i samej teściowej pani Renaty.
Bardzo dużo na fotografiach rozpoznałam moich znajomych. Ja się czuję tutaj bardzo dobrze. To są moi znajomi. Ja po prostu ich kocham. I gdy widzę te stare fotografie, czuję się jak u siebie w domu. Mam ich bardzo dużo i często oglądam. Po prostu jestem Ślązaczką.
Lokal po dawnym sklepie obuwniczym udostępnił pod wystawę Miejski Zarząd Gospodarki Komunalnej w Mysłowicach. Po jej zdjęciu powstaną tu Urban Lab i Cafe Lab, które mają być miejscem, gdzie w swobodnej atmosferze przy kawie można porozmawiać z urzędnikami o miejskich sprawach interesujących mysłowiczan.
To znaczy ma być to takie miejsce w przestrzeni miasta, gdzie mieszkańcy niekoniecznie muszą wejść do urzędu, żeby porozmawiać o sprawach, które ich interesują w mieście, gdzie mogą spotkać osoby, które posiadają wiedzę na temat różnych przepisów, czy właśnie rzeczy, które się toczą, procedur.
Wystawę Mysłowiczanki do dziewiętnastego grudnia będzie można oglądać codziennie w witrynie lokalu przy Grunwaldzkiej osiem. W soboty i niedzielę zupełnie za darmo można wejść do środka i zaznajomić się z większą częścią ekspozycji wraz z krótkimi opisami. Najpóźniej do początku przyszłego roku mysłowiczanie odwiedzą w tym miejscu Urban Lab.